Czy zastanawialiście się kiedyś, jak wyglądają żelki po roku w Coca-Coli? Ja też nie, ale po prostu o nich zapomniałem i zostały tutaj ponad rok czasu w tym słoiku. Także nie pozostaje nam nic innego, jak otworzyć to, żeby zobaczyć, co się znajduje w środku. W takim razie, moi drodzy, ja was witam na dzisiejszym odcinku, gdzie będzie troszkę inaczej niż zwykle, bo nie będzie to challenge. W tym odcinku, moi drodzy, tak jak już pewnie widzicie, pokażę wam, jak wyglądają żelki po roku Coca-Coli. I ja naprawdę jestem sam ciekawy, jak to będzie wyglądało, bo w sumie ich nie ruszałem. Dokładnie chyba, czekajcie, co jest dzisiaj? Rok i 4 miesiące. Jestem ciekawy, co z tymi żelkami się stało. I moi drodzy, jeśli chcecie więcej takich właśnie eksperymentów, to możecie zostawić kciuka w górę i subskrypcję na tym kanale. Napiszcie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć jako kolejny eksperyment, a ja idę po żelki. No właśnie, na balkonie sobie leżą od roku ponad. Dobra, moi drodzy, uwaga, uwaga. Tam są żelki. O Jezu, coś się nie chce wyostrzyć. Dobra, wyjdziemy sobie na dwór i... Kurde, teraz będziecie pewnie kiepsko słyszeli, ale to są właśnie te żelki, moi drodzy. W tym miejscu leżą około, nie wiem, z 8 miesięcy. Zdążyłem się nawet przeprowadzić. Zimę przeżyły dwa razy. Ja cię kręcę. No, to bierzemy je. O kurde. O ja cię kręcę, to żyje jeszcze chyba. Tam, o jest. No, to chyba naprawdę żyje. Także moi kochani, tak wygląda słoiczek, który już rok temu, no od roku sobie tak stoi. Jest strasznie brudny, on dwie zimy przeżył. Ja sam jestem ciekawy, jak te żelki. Możecie obstawiać w komentarzu, co się stało z takimi żelkami. Ja jestem strasznie ciekawy, bo ja je robiłem w momencie, gdy zrobiłem kiedyś rok temu film. Będziecie mieli taki flashback. Film z blowem z żelkami. Dokładnie tak. I wtedy zrobiłem do tego ten słoik. Miało go nie być, miałem go sprzątnąć, ale zwyczajnie mi się nie chciało. Potem zapomniałem, przeniosłem go tutaj i sobie leżał. Montując ten film znalazłem jeszcze moment, kiedy już były te żelki gotowe. Tutaj jeszcze są jakieś pozostałości, bo mam stare jakieś nagrania z 22 stycznia tamtego roku. Wtedy już były właśnie o tam w tym rogu. Tutaj są jakieś pozostałości po tych żelkach, jakieś małe słoiczki, bo wtedy robiliśmy z tymi słoikami i ten wielki tam już sobie czekał schowany. No i do dzisiaj go, no, nie sprzątnąłem. Takie małe potwierdzonko, żebyście widzieli, bo wtedy nie nagrywałem, jak to zalewałem. W każdym razie, moi kochani, otworzymy go sobie, tylko ja nie wiem, kurde, tu coś, ło, tu coś żyje, ja nie wiem, czy tam coś jest, tutaj coś pływa. A to były takie malutkie żelki, wtedy chodziło o to, żeby je powiększyć. Tutaj też się miały powiększyć, powiększyły się, ale zostały. Ja się przygotowałem, mam tutaj miseczkę oraz coś do wyławiania. Mam nadzieję, że są jeszcze jakieś żelki w tym, że się, chociaż nie, powinny się chyba, teoretycznie, patrząc logicznie, powinno to zniknąć. W każdym razie zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jezu, jak to obrzydliwie wygląda, zobaczcie tutaj jakieś... O, ochyda. Cały ten słoik jest w ogóle nieruszany. Coś tu pływa, nie wiem, jak to wam uchwycić, bo w środku ewidentnie te białe kropki tutaj, co widać, one są w środku, moi drodzy. One są w środku. O, coś tu jest dziwnego strasznie. No i sprawdźmy. Okej, na sekundkę będę tak, żeby wam to bardziej pokazać, bo jestem sam, nie ma żadnego operatora, także trzeba sobie radzić. Aczkolwiek... O Jezu, chyba poszło. O Jezu, dobra, muszę wam to pokazać. Okej, więc sprawdźmy. Dobra, już wam powiem, jak to... Dobra, moi drodzy, pachnie to naprawdę co najmniej obrzydliwie. Co najmniej obrzydliwe. Żałuję czasami, że nie da się tutaj poczuć zapachu, ale czy tam w ogóle są jakieś żelki? Ale naprawdę pachnie to strasznie, strasznie źle. Więc zobaczmy, to nie wejdzie. Nie, dobra, to nie wejdzie. Super, Michał, wymyśliłeś pomysł na odcinek. Ha, mamy mniejsze.
Chyba tu już nie ma żelku. Nie, jest tam coś. Co tu się stało z tym? O jacie! To są, moi kochani, te żelki. O kurde, to się stanie. Ja tam ich wrzuciłem bardzo dużo. No i tak wyglądają, moi drodzy, żelki po roku w Coca-Coli. Dobra, wyciągnijmy to sobie. Na pewno tego nie będziemy próbować, bo to jest, kochani, aż zabójstwo. Totalne, totalne zabójstwo, jak to jest obrzydliwe. Placuszek się zrobił z żelków. No i tego jest dużo, dużo więcej. O, jeszcze są jakieś żelki, było widać. O, jest. To też był kiedyś żelek. I cyk do miseczki. Zapachy w tym mieszkaniu, moja dziewczyna jak przyjedzie, to powie: Michał, co to otworzyłeś? A ja powiem, no pamiętasz żelki? No to jest. Jeszcze wam teraz, moi kochani, nastawiłem troszkę, żebyście lepiej widzieli. I moi drodzy, tak wyglądają żelki po roku w Coca-Coli. A powiem wam szczerze, było ich ogromnie dużo, bo tu było z około, nie wiem, 7 paczek żelek, także było ich dotąd. I zamieniły się w to. Także moi drodzy, to jest odpowiedź na ten dzisiejszy odcinek. To wygląda jak zupka. Pyszna, pyszna zupka. Tam już nic nie ma, moi drodzy, więc zastanawiam się tylko, czy to teraz wyrzucać, czy zostawić z powrotem na balkon. Moi drodzy, jak chcecie, mam taki pomysł. Albo możecie napisać w komentarzu, czy wylewamy to przy okazji do jakiegoś kolejnego następnego odcinka i zobaczymy, co tutaj jeszcze jest, chociaż no ja tak jak widać, ja tu widzę, że tu już konkretnie nic nie ma, jest Coca-Cola i pełno takiego niedobrego syfu, ale możecie napisać, czy chcecie, żebym to wylał, czy poczekać jeszcze kolejne 8 miesięcy, to miną dosłownie 2 lata, a te żelki z powrotem zapakujemy do Coca-Coli. Także możecie dać znać. I moi drodzy, to będzie na tyle z dzisiejszego odcinka. Ja wiem, on jest bardzo krótki, aczkolwiek chciałem wam tylko pokazać, ja sam byłem ciekawy, jak wyglądają te żelki po roku w Coca-Coli. Także moi drodzy, to jest na tyle. Ja mam nadzieję, że wam się podobało taki niezamierzony eksperymencik i to by było na tyle. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Trzymajcie się i do zobaczenia.